Siemanko mordeczki, witam was w programie Szama Tomodena, ale dzisiaj nie będzie szamy, tylko będzie picie. Będzie grzaniec e, z wina. Ja mam tutaj zero procent bezalkoholowe wino, bo po prostu biorę leki teraz. Może będzie to słychać, bo mam przytkany nos, zatoki, niestety. Eee, o, na przykład tutaj jeszcze widzicie taką herbatkę grzańcową z Lloyda. No nie wiem, jak chcecie, mogę przetestować. Ale póki co robimy grzańca. Mam tutaj przyprawy. Mam moździerz, w którym będę akurat e, ugniatał e, między innymi goździki i pomarańczka, którą dodam oczywiście do e, naszego grzańca. No oczywiście nie można zagotować. To jest jasne. Także cóż, trzymajcie się. Za chwileczkę się widzimy. E, no i cóż, e, za chwilę robimy grzańca. A zrobi go w tym oto moim kubeczku. Także do zobaczenia. Back. Ok, mordeczki, mam tutaj taką fajną szklaneczkę niby do latte, chociaż tak naprawdę nie wiem, do czego dokładnie jest. Kiedyś, kiedyś akurat była zakupiona. No niestety, ale nie idzie zupełnie otwieranie. Także momento. Ok, ogarnięte. Hmm, ładnie pachnie winko. Najpierw go spróbuję, ale moment. Żeby nie rozcieńczać, nawet odrobiną. Najpierw próbujemy winko. Wiem, szklanka, ale to ma być raczej grzaniec, więc będzie w szklance. Fajny bukiet swoją drogą. Taki soczek winogronowy. Wiecie co? Chyba to jest półsłodkie. Także zobaczymy, czy będzie trzeba dosładzać. W razie czego mam miód, bo raczej cukrem bym nie dosładzał. No chyba że y, mamy akurat y, jakiś dobrej jakości cukier, y, właśnie na przykład trzcinowy. Ok. Także odmierzę tutaj szklankę.
Przelewamy. No i cóż, stawiamy na gazie i oczywiście raczej nie zagotowujemy. Nie, na pewno nie zagotowujemy. Na wolny ogień, mały płomyczek, tylko podgrzewamy. Bęk. I mordeczki już możemy przyprawiać. Dam tutaj cynamonu. Nie podaję po prostu, no, nie podaję tutaj proporcji, bo każdy lubi co innego. Cynamon. Damy też imbiru trochę. Ja mam akurat w tej chwili tylko suszony, ale możecie też dać świeżego, żeby też ładnie rozgrzało, ale nie za dużo, bo będzie za bardzo paliło. I w sumie na pewno goździki. Ale to momencik, bo goździki utłuczemy w moździerzu. Nie wiem, czy dawać kardamonu, czy to by się dobrze komponowało, bo bardziej do kardamon mi bardziej pasuje do herbaty, a najbardziej do kawy. Więc nie będę tutaj kombinował z kardamonem, bo nie wiem, jak to będzie smakowało. Dam cztery goździki. Wcieramy je. Możemy też dodać całe, ale tak to będzie więcej smaku. Oj, wyskoczył jeden. Ok, bierzemy goździki, siup, wsypujemy i musimy troszeczkę zamieszać. Ok, mordeczki. Najlepiej proponuję spróbować łyżeczką. Zdecydowanie trzeba tutaj osłodzić. Także dodam prawdopodobnie jedną łyżeczkę miodu, a później spróbujemy. Ok, dodajemy miodu. Ja mam tutaj huzara wielokwiatowego. Myślę, że raczej powinna wystarczyć jedna łyżeczka. I wiem, nie powinno się niby miodu dotykać metalem, ale też mi w ten sposób jest wygodniej.
W sumie możemy już zgasić ogień i na razie jeszcze postawię, pozostawię na tutaj na gazie, na palniku. To będzie po prostu troszeczkę jeszcze oddawało, palnik będzie oddawał ciepło. Jeszcze za kwaśne. Dodajemy oczywiście miodu wedle uznania, albo jakiegoś na przykład e, syropu, na przykład z e, agawy. Myślę, że może być dobry. Nie próbowałem jeszcze z klonowym, więc e, tutaj nie mogę się wypowiedzieć. Ale e, słuchajcie, raczej grzaniec powinien być e, właśnie powinien być e, właśnie e, słodki dość. Teraz jeszcze ukroję zawczasu plaster cytryny, nie, nie cytryny, przepraszam, pomarańczy. Ok. Możemy wrzucić tutaj, ale też ja raczej wrzucę do samej szklanki i zaleję to grzańcem, grzanym winkiem. I to na pewno jest, przynajmniej w tym wypadku, to jest na pewno dozwolone dla dzieci też, ponieważ to jest wino bezalkoholowe. Oj, zapomniałem przecedzić. No cóż, będziemy z fusami pić. Okej, także usiądźmy i skosztujmy tego cudownego napitku. Oj, póki co jest troszeczkę za gorące, ale teraz będzie idealnie zrobić miniaturkę. Także do zobaczenia za chwileczkę, bo robię miniatureczkę. Okej, mordeczki, no to jeszcze raz yy, spróbuję właśnie mojego winka grzanego.
No, naprawdę bardzo dobre. I uważam, że raczej nie byłoby zbyt potrzebne, żeby dodawać tutaj kardamon. Ale jak lubicie, no, wasza wola. Po prostu jak lubicie, to, doda-, to dodajcie. Jeszcze ten smak pomarańczy się troszeczkę za mało przebija, więc można oczywiście troszeczkę wycisnąć tą pomarańczę. Można by również dodać pomarańczę do grzejącej się, do grzejącego się wina. O, i teraz to akurat e, pomarańcza naprawdę robi robotę. Jak mówiłem, na przykład tutaj mamy fragment e, goździka. No to widzicie, no po prostu lepiej jest przecedzić. I taki oto, taka szklanica naszego grzańca rozgrzeje nas w zimowe dni. A widzicie, no niestety też się trochę rozlało. No cóż, bywa. Także trzymajcie się, wielkie pozdro. Wasze zdrowie w gardło moje. Żółwik.